I pierwsza jazda dzisiaj na nowych szosach.
Jazda próbna.
Jazda próbna. Trzeba zobaczyć, jak to się spisuje. Połączenie tych dwóch światów w jeden. <laughs> Słoneczko jest, trzeba przetestować. Jak wrażenia? <laughs> Się jedzie.
Auto! <laughs> Dobra. Drodzy miłośnicy kolarstwa i pasjonaci dwóch kółek. Dzisiaj wyjechaliśmy na pierwszy test rowerów. Na pewno jedzie auto jakieś <laughs> i trzeba zejść do boku. Mamy tu dwa piękne treki. Łączy je prestiżowa marka. Trek, to już wiemy. A co je dzieli? No na pierwszy rzut oka to widzimy kolor. Tutaj mamy taki piękny kolor złoty. Taki marmurkowy. Elegancki. A z drugiej strony znowu jedzie auto. A z drugiej strony taka ognista czerwień. Taka moc, taki power, to taki kobieca siła <laughs> w tym rowerze drzemie, bo to jest mój. To jest 56, to jest rower 54, rozmiar ramy.
Nie ma teraz takich rozmiarów, tylko jest ML i M.
No ale to tak może...
Zmiana.
O, bardzo dobrze, słuszna uwaga, tak jeszcze stare przyzwyczajenie.
<laughs>
Ale ta taka mniej więcej takie porównanie jest.
To jest ML, a ten jest MK.
Takie mniej więcej jest porównanie, no to
A jeszcze ciekawostka, nie wiem, czy wszyscy o tym wiecie, że grubość tej rury tutaj, co jest, o ta, że w rozmiarze M i tutaj ta górna rura jest węższa niż w rozmiarze ML. Czyli tutaj tak o centymetr, aż bo aż mierzyłem centymetr, tutaj jest grubszy obwód o centymetr i tak samo tu jest grubszy w rozmiarze ML o centymetr. Reszta wszystko jest tak samo, tylko ta rura, co odchodzi od...
nie, różnią się jeszcze.
No tak, ale od tego, co odchodzi od główki, tu jest grubsza i tu. I tak samo główka jest tutaj wyższa, a tutaj wiadomo jest trochę niższa główka, nie?
No to niższy, bo jest rozmiar ramy jest mniejszy i delikatnie.
Bo rozmiar mniejszy. Ale czy o obwodzie rury ktoś wiedział? Taka ciekawostka.
Chodź, bo znowu jedzie auto. Taka miała być spokojna, nieruchliwa droga, a tu niestety, jak na złość.
<laughs> Jak coś chce człowiek nagrać, to cały czas to się jeździ.
Ale w szosie to tak jest, trzeba się przyzwyczaić i przede wszystkim zachować ostrożność. To wszyscy wiemy.
Także tak to wygląda.
A co możemy powiedzieć jeszcze o tym rowerze?
No i pierwsze wrażenia z jazdy jak na razie, no to jest wszystko ok. Pod górkę się zbiera, sztywność. Jednak coś to jest w tym bełkocie medialnym, że niby takie sztywne i fajnie się jeździ, leciutkie. Lekkość też jest, sztywność, no i zwinność. No zobaczymy, jak dalej będzie się jeździło. Na razie jestem pozytywnie jakby zaskoczony.
Ale do czego trzeba się przyzwyczaić?
No.
No, do bidonów.
A, no właśnie, te bidony nieszczęsne.
<laughs> Nieszczęsne,
Niby takie aero, takie ładne to wszystko, ale wyjmować się to tak śmiesznie się wyjmuje.
ale jako pierwsza jazda to jest, powiem, takie średnie mam odczucia do tych bidonów. Być może to jest kwestia przyzwyczajenia. Już pomijając to, że wszyscy narzekają, że nie można ich postawić i w domu spokojnie napełnić bidonów, ale wyjmowanie też jest jednak trochę,
O. Problematyczne.
może nie jest, trzeba się do nich przyzwyczaić. Są bardzo specyficzne jednak, no takie,
O. I tak samo jak się płyn nalewa w domu, to trzeba <laughs> do czegoś.
tak. No nie ma jak postawić, no tak już to już jest taka, tak.
No. Jeszcze żeby dodać, że teraz fabrycznie Trek już wychodzi na oponach 28 bezdętkowych, także są zalane mleczkiem. Już nie ma dętek, się odchodzi od dętek. Tutaj akurat u mnie jest włożona oponka taka jakaś bontragerowska 28 z takim <laughs> paskiem, bo chyba
Widzisz, jaką oponę ma?
dopasowany jakby do tego złotego. A tutaj już u Kasi wstawili oponkę
Pirelli.
Pirelli.
Zobaczymy, które będą szybsze opony.
Ale też 28 i ma bez dętki. I od razu tak z fabryki przychodzą, także nie ma dętek, zalane są mleczkiem. No i powietrze też mnie tutaj jak dla Kasi to napompowałem w ogóle 4 atmosfery, dla siebie 5, no bo ja trochę więcej ważę. Kasia trochę mniej. I testujemy, czy te powietrze, jak napompowaliśmy tyle, czy będzie do. Na razie jest wygodnie, no i w ogóle jest wygodny rower, szybki się zbiera, no zobaczymy, jak to będzie dalej. Na razie to jest pierwsza jazda.
Pierwsze kilometry dopiero są.
Jesteśmy zadowoleni na razie, nie? Z zakupu.
Tak.
A potem się okaże, jak to będzie dalej.
Słoneczko świeci, piękna pogoda.
Słoneczko świeci, cieszą się dzieci.
No i co, będziemy ruszać dalej, nie?
Piękne słoneczko dzisiaj. Można kręcić. I można nawet spacerować, nie?
No, właściwie
Zmora kolarzy te kamyki. A potem guma, chociaż tutaj nie ma dętki, no ale oponę też można przeciąć.
Właśnie.
Pięknie, pięknie się kręci, aż się gęba śmieje. <laughs> Nie nagrywam.
Na polu się grzała. Kamieniem. Czas na banana.
<laughs> Przerwa w jeździe. Trzeba coś zjeść. Doładować węgle, tak?
Dalej, myślę, że to auto się tak z nimi jechało.
50, tylko tutaj się nie rozpędzaj, żebyś tam szybciej nie jechała. <laughs> O, już aż konie się śmieją, nie? Co tutaj się stało? Tylko 50 można, szybciej nie. <laughs>